Nawet najlepszy, najdroższy, najszybszy komputer bez oprogramowania jest bezużyteczny. Przyszły architekt powinien kupić oprogramowanie. Tutaj proszę zwrócić uwagę na słowo kupić. Nie ukrywajmy, licencyjne, pełne komercyjne wersje programów używanych przez architektów, ale również przez studentów architektury, bo oni pracują tak naprawdę na tych samych programach, kosztują około 15 tysięcy złotych. Tyle trzeba wydać na oprogramowanie, gdyby chcieć pójść do sklepu i kupić. Student, jak nie trudno się domyśleć, może mieć kłopoty ze zdobyciem tej sumy, zwłaszcza że na tym programie, przynajmniej na samym początku, nie zarobi ani złotówki. Trudno się więc dziwić, to jest tajemnica Poliszynela, może ja nie powinienem w ogóle takich rzeczy <laughs> mówić i zdradzać, no ale powiedzmy sobie szczerze, powszechnie w czasie studiów używane są programy pirackie. Dawniej to się nazywało na przykład ArchiCAD SE. SE oznaczało Stadion Edition. No, już nikt prawdopodobnie nie pamięta, co to był stadion w drugiej połowie lat 90. Obecnie używa się prawdopodobnie nielegalnych kopii ściągniętych z internetu. Oryginalne oprogramowania miały specjalne zabezpieczenia w postaci kluczy, czyli haseł lub kluczy sprzętowych. To było drobny sprzęt elektroniczny podłączany na przykład pomiędzy klawiaturę a komputer i bez tego sprzętu program nie funkcjonował. Dostępne były też wersje testowe oprogramowania, nie posiadające na przykład funkcji zapisu pliku albo wydruku. Czyli można było sobie na takim programie pracować, ale efektów pracy nie można było ani wydrukować, ani zapisać w postaci pliku. Tak więc te programy były w praktyce bezużyteczne. Ja nie wiem w ogóle, co kierowało ludźmi, prawda, do stworzenia tej wersji oprogramowania. Uważam, że jest to absolutnie bez sensu. Temat jest bardzo długi, trudno jednoznacznie rozstrzygać. Dodam, że istniały również wersje studenckie programów i one kosztowały mniej więcej 10% ceny podstawowej. Czyli wychodzi to około 1500 złotych. Powiedzmy sobie szczerze, to również jest spora suma. Wersje te były już w pełni funkcjonalne, natomiast miały one tą nieprzyjemną cechę, że w wypadku na przykład drukowania wykonanej na takim programie, prawda, jeżeli się na takim programie wykonało projekt i robiło się wydruk, to na każdym arkuszu wokół była automatycznie generowana ramka z napisu wersja studencka, projekt nie do sprzedaży lub coś w tym stylu.
Powiem szczerze, budzi to we mnie mieszane odczucia. Także nie będę rozwijał tematu. Natomiast muszę częściowo tutaj wziąć potencjalnych studentów, potencjalnych użytkowników pirackiego oprogramowania w obronę. Sprawa nie jest tak do końca jednoznaczna, bo jeżeli taki student przez całe studia pracował na oprogramowaniu typu AutoCAD, to stawał się na skutek pracy na tym programie mistrzem AutoCADa i później, zwłaszcza to dotyczyło początków ery komputerowej, kiedy taki student przychodził do pracy w pracowni, to lobbował, aby szef zakupił mu właśnie takie oprogramowanie, na jakim on już umie pracować. W związku z czym później już przystępując do pracy i rzeczywiście zarabiając, prawda, na tym programie, już decydował się na kupno właśnie tej wersji oprogramowania. Już rzadziej zdarzało się, że osoba, która przez całe studia pracowała na AutoCADzie, przychodząc do pracy na przykład prosiła o kupno ArchiCADa albo szukała, wybierała raczej pracownię, w której pracowało się na oprogramowaniu, które już ta osoba znała. Dochodziło do absurdalnych sytuacji, na przykład w pracowni, w której ja pracowałem, istniały dwa rodzaje komputerów, to znaczy jednocześnie były używane Macintoshe i pecety oraz trzy rodzaje oprogramowania: AutoCAD, ArchiCAD i Allplan FT firmy Nemetschek. Pracownia liczyła 7-8 osób. Także tak <laughs> do tego dochodziło. Jakiego oprogramowania w takim razie używają architekci i przyszli architekci? Dwie firmy. Graphisoft i produkt ArchiCAD, program ArchiCAD oraz Autodesk i AutoCAD. Czym różnią się te dwa programy? ArchiCAD to jest program tworzony z myślą o architektach i dla architektów i tworzenie dokumentacji w tym programie polega na rysowaniu ścian. W ścianach umieszcza się otwory, czyli okna, drzwi. Poszczególne rzuty powstają nie na arkuszach, tylko na piętrach. I tworzenie projektu w tym programie polega na budowie wirtualnego modelu projektowanego budynku. Następnie na podstawie tego modelu w sposób automatyczny tworzone są dopiero generowane dwuwymiarowe rzuty, na których można umieszczać dodatkowe wymagane informacje. Można również z takiego modelu automatycznie wygenerować przekrój. AutoCAD w odróżnieniu od ArchiCADa jest wirtualną deską kreślarską. Jest używany przez inżynierów we wszystkich <laughs> gałęziach inżynierii, tak więc również w wypadku tworzenia mostów albo pojazdów. Dlatego wszystko tam tworzy się niejako na piechotę z linii lub z trójwymiarowych brył i jak najbardziej przypomina to pracę na tradycyjnej desce kreślarskiej. Te dwa systemy posiadają oczywiście swoje tańsze zamienniki i odpowiedniki, na przykład IntelliCAD, odpowiednik AutoCADa, Allplan to jest odpowiednik ArchiCADa. Firma Autodesk do swojego AutoCADa opracowała również nakładkę dla architektów, która nazywa się Architectural Desktop. Tak więc istnieje mnóstwo różnych innych systemów i zamienników tych programów. Jest to, warto tu zwrócić uwagę, grafika wektorowa. Projekty tworzy się korzystając na komputerze z grafiki wektorowej. Natomiast podczas prezentacji projektu tworzy się wydruki lub pliki bitmapowe. Tak więc drugą grupą programów są programy graficzne do obróbki grafiki bitmapowej. Najpopularniejszym, najczęściej używanym jest to program Photoshop lub jego bezpłatny zamiennik GIMP. Przy czym z niewiadomych przyczyn jednak większość osób woli korzystać z Photoshopa. Po co dokonywać dodatkowej obróbki grafiki w ten sposób rzutów, dodatkowej obróbki w postaci grafiki bitmapowej? Służy to do tego, żeby nadać prezentowanym planszom i prezentowanemu projektowi atrakcyjną formę pod względem kolorów, czy to pod względem różnych efektów graficznych. Programy inżynierskie AutoCAD i ArchiCAD niestety nie umożliwiają wykonania atrakcyjnej prezentacji projektu. Kolejną grupą programów to są programy do modelowania 3D. Program ArchiCAD umożliwia wykonanie tak zwanego renderu, czyli trójwymiarowej prezentacji modelu, który się w tym programie stworzyło. Jednak niestety tak wygenerowany model wygląda sztucznie i nienaturalnie i plastikowo. I korzystając z funkcji programu ArchiCAD, niestety bardzo trudno jest, czy wręcz jest to niemożliwe, żeby stworzyć fotorealistyczną wizualizację. Dlatego wszelkie operacje, które mają uatrakcyjnić taką trójwymiarową prezentację, wykonuje się w oddzielnym oprogramowaniu. Przykładem takiego oprogramowania jest 3D Studio. Jest to program opracowany tak naprawdę do wykonywania trójwymiarowych animacji. Tym niemniej dawnymi czasy, przynajmniej jeszcze kilka lat temu, architekci bardzo chętnie korzystali z tego właśnie programu, z 3D Studio, do wykonania atrakcyjnych renderingów. W programie tym nakładano faktury, tekstury, światłocień, wszystkie te dodatkowe trójwymiarowe efekty, które podnosiły plastyczną atrakcyjność prezentowanego modelu. Zwracam tutaj uwagę na kwestię kompatybilności tych programów, to znaczy jedną z najważniejszych umiejętności jest, którą należy tutaj <laughs> posiąść, jest umiejętność współpracy i przerzucania tych plików i efektów pracy pomiędzy tymi programami, ponieważ oryginalne pliki, które zostały na przykład stworzone w Archicadzie, nie mogą być otwarte w AutoCADzie, tylko muszą być zapisane specjalnie w formacie AutoCADa, ale przy tej okazji traci się część informacji. To samo dotyczy przerzucania plików na przykład z ArchiCADa do 3D Studio lub do Photoshopa w momencie, w którym chce się ostatecznie pracę zaprezentować. Cała sprawa jest dosyć skomplikowana. Tak naprawdę na etapie studiów, dopóki człowiek współpracuje sam ze sobą, nie przysparza to zbyt wielu problemów. Problemy pojawiają się w momencie, kiedy już po ukończeniu studiów rozpoczyna się profesjonalną pracę i zachodzi konieczność współpracy pomiędzy branżami, ponieważ okazuje się, że na przykład część informacji w projekcie musi zostać umieszczona przez specjalistę od poszczególnych instalacji, a specjalista ten pracuje wyłącznie na przykład w dwuwymiarowym AutoCADzie. Nie ma obowiązku przecież pracować w trzecim wymiarze i niestety wtedy trzeba umieć od strony informatycznej ten problem rozwiązać, w jaki sposób informacje podane przez branżystę umieścić w swoim projekcie. Oddzielną grupą programów są wszelkie edytory tekstowe. Tutaj oczywiście pakiet Office, czyli Word.
I tutaj pewna uwaga, na studiach bardzo rzadko korzysta się z programu Excel. I nawet widziałem gdzieś pewną humorystyczną prezentację, humorystyczny obrazek, że jesteś studentem architektury, jeśli nie wiesz, jak korzystać z Excela. I powiem tak, to się <laughs> sprawdza i ja z Excela korzystałem dopiero już w pracy po ukończeniu studiów.